pomiędzy jawą a snem. Ludzie zaczynają opowiadać historie. Historie, których nie powinni pamiętać, historie z innych czasów, innych miejsc i innych ciał. I dla jednych to jest metafora, symbol, język podświadomości, dla innych to są dosłowne wspomnienia duszy. Ale niezależnie od interpretacji, doświadczenie jest tak intensywne, że zmienia sposób patrzenia na życie. I wielu badaczy hipnozy, na czele z Michaelem Newtonem, ci najbardziej odważni poszło tym tropem. Zaczęli spisywać świadectwa ludzi, którzy cofali się poza granice obecnego życia. I ku zdumieniu wszystkich pojawiła się spójność. Ludzie z różnych kultur, z różnych krajów, z różnymi przekonaniami opowiadali niemal identyczne historie. Mówili o dawnych wcieleniach, o przestrzeniach światła, o spotkaniach z przewodnikami dusz, o miejscach, gdzie podejmuje się decyzje dotyczące kolejnego życia.